Siemanko, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie tier listę diet. Od najlepszej do najgorszej. Dla tych, co nie wiedzą, co to jest tier lista. S to najwyższa ocena, F to najniższa. I wydrukowałem tutaj trochę diet, tych bardziej popularnych. I rzucimy na nie ogień. Na pierwszy ogień idzie dieta Zone. I w diecie Zone tak naprawdę chodzi o proporcje makroskładników, a mianowicie jest to dieta, w której czterdzieści procent kalorii pochodzi z węglowodanów, trzydzieści procent pochodzi z białka i trzydzieści procent pochodzi z tłuszczu. I oceniam tą dietę na A. I oczywiście tutaj zakładamy, że wiecie, te makroskładniki nie pochodzą z byle czego, tylko z pełnowartościowych produktów, no bo też o to chodzi. Minusy, jakie w niej widzę, to po pierwsze trzeba liczyć kalorie i dokładnie wszystko ważyć, ale po drugie nie jest to dieta dobra dla sportowców. Dlatego, że trzydzieści procent białka w diecie sportowca to może być o wiele za dużo. W moim przypadku, e, byłoby to około dwieście pięćdziesiąt do trzystu gramów białka w ciągu dnia, czego nie potrzebuję. A z kolei właśnie za mało węglowodanów. Zresztą niech będzie ciekawostką, że jest to dieta, na której byłem przy pierwszej mojej redukcji. Bo właśnie jak zaczynałem z fitnessem i w ogóle, to właśnie zacząłem od diety, w której były właśnie takie proporcje makroskładników. Kolejna na liście jest dieta wegańska. I tu oczywiście nie ma co raczej tłumaczyć, że dieta wegańska to dieta, w której nie ma produktów zwierzęcych, ani nie ma produktów odzwierzęcych. Czyli też mówimy tutaj chociażby o jajkach czy mleku. I na pewno się ktoś obrazi za tą ocenę, ale B. Już tłumaczę dlaczego. Po pierwsze, jest to przede wszystkim dieta, która nie ma większych plusów niż zbilansowana dieta, w której są produkty odzwierzęce. Czyli nie ma nic, co byłoby za. Bo oczywiście tutaj odbiegamy od tematów, e, czysto czy ekologicznych, czy, e, moralnych. Bo ten film to jest obiektywna ocena diet. Drugim problemem jest to, że może być to dieta, która będzie powodowała niedobory, jeżeli jej dobrze nie zbilansujemy. Czyli jest trudniejsza w zbilansowaniu, zwłaszcza dla takiego przeciętnego Kowalskiego, który no, nie chce iść do dietetyka, specjalnie płacić, yy, i szukać jakiegoś jadłospisu, dlatego że właśnie łatwo w niej o niedobory chociażby witaminy B dwanaście, którą musimy suplementować, co jest kolejnym minusem tej diety, ale do tego możemy mieć problem z dostarczeniem żelaza czy białka, bo nie ma co ukrywać. Oczywiście w diecie wegańskiej można jak najbardziej budować masę mięśniową, można być dobrym sportowcem nawet na diecie wegańskiej, ale jest to trudniejsze. Następnie idzie dieta bezglutenowa i bez laktozy. I jak sama nazwa wskazuje, jest to dieta bez glutenu i bez laktozy. I ona otrzymuje ocenę C. Dlatego, że bez medycznych przeciwwskazań zarówno eliminacja glutenu, jak i laktozy będzie powodowała niedobory w diecie. Dlatego, że bez laktozy i bez produktów nabiałowych będziemy mieć problem z dostarczeniem chociażby wapnia, ale też nabiał jest świetnym źródłem białka. A z kolei unikanie glutenu również może powodować niedobory i problemy, chociażby z dostarczeniem witaminy z grupy B, magnezu czy błonnika. Bo nie oszukujmy się, ale te wszystkie pieczywa, ciastka czy wszystko inne, co jest bez glutenu, to jak spojrzymy na skład, to ten skład jest straszny. W sensie tam mamy dosłownie całą listę różnych produktów i jak ktoś uważa, że to jest zdrowszy wybór niż po prostu zwykły chleb na zakwasie, no to się trochę mijamy. Dlatego dieta bezglutenowa i beznabiałowa nadaje się tylko dla osób, które mają nietolerancję, które nie powinny tego spożywać. Bo oczywiście są osoby, które powiedzą, że a przy niedoczynności tarczycy, przy Hashimoto, przy P C O S, czy w ogóle przy wszelkich chorobach autoimmunologicznych, to że nie powinniśmy jeść właśnie glutenu i nabiału. Ale nie jest to prawda. Prawdą jest to, że w momencie, gdy ktoś ma jakąś chorobę autoimmunologiczną, to przy okazji może mieć inną chorobę auto, autoimmunologiczną, jaką chociażby jest celiakia. Więc jeżeli ktoś rzeczywiście nie toleruje nabiału, e, glutenu, cokolwiek, to nie powinien go spożywać, co jest dla mnie normalne. Ja na przykład nie powinienem jeść orzechów laskowych, bo mam uczulenie na orzechy laskowe, ale to nie znaczy, że będę mówił teraz, że orzechy laskowe są złe. Kolejną dietą jest dieta sokowa. I tu bez zastanowienia wrzucamy ją na F. I o diecie sokowej mam cały materiał, który tutaj podlinkuję gdzieś albo będzie w opisie, jeżeli ktoś chce posłuchać dokładniej, ale generalnie chodzi o to, że w momencie, gdy my spożywamy, jesteśmy na diecie sokowej, to oczywiście po paru dniach możemy poczuć się lżejsi, ale nie ma ona totalnie sensu, bo jeżeli, załóżmy, tak pomyślcie chwilę o tym, jeżeli dieta sokowa polega na tym, że pijemy soki z warzyw czy owoców, to dlaczego nie moglibyśmy po prostu zjadać tych warzyw i owoców i jednocześnie dostarczać dużo więcej mikroelementów, które są chociażby w skórce czy w miąższu tych owoców i warzyw. Do tego nie ma w niej białka, nie ma w niej tłuszczu, nie jesteśmy w ogóle w stanie nawet wytrzymać na niej dłużej niż, nie wiem, pięć siedem dni. Jest strasznie niedoborowa i też jest droga. Bo jeżeli spojrzymy marketingowo na to, to tak, ona się opłaca, bo kupujecie soczki po piętnaście czy dwadzieścia złotych od sztuki. Ale nie jest to w żaden sposób dieta zdrowa i dieta, którą ktoś powinien nawet stosować przez jeden dzień. Następnie mamy dietę śródziemnomorską. I dieta śródziemnomorska ląduje na samym szczycie. I jest to dieta, która chyba od trzech lat ląduje na pierwszym miejscu z najlepszych diet, jakie są. Bazuje ona na warzywach, owocach, rybach, oliwie z oliwek. Także mamy tutaj same pełnowartościowe produkty. Mamy tutaj bardzo dużą ilość jednonienasyconych i wielonienasyconych kwasów tłuszczowych. Mamy tutaj omega trzy, mamy tutaj dużo witamin, minerałów, antyoksydantów i błonnika z warzyw i owoców. Jest to jedna właśnie z najlepiej przebadanych diet, bo zarówno działa na zdrowie serca, zarówno możemy na niej schudnąć i zarówno mogą być na niej sportowcy. Jedynym minusem jest to, że po prostu może być droga, bo owoce morza kosztują, oliwa dobrej jakości kosztuje, no i świeże warzywa i owoce również kosztują. Ale jeżeli kogoś stać, to nie powinien się zastanawiać. Następnie karniwor. I karniwor ląduje obok diety bezglutenowej i bez laktozy. Poziom C.
Bo na czym polega karniwor? Na tym, że no, jest to dieta mięsożerna, więc jemy samo mięso, ewentualnie jajka, ale nie spożywamy warzyw, owoców czy zbóż. Plusem jest to, że jest to dieta prosta, no bo znowu spożywamy jakby tylko mięso, więc nie trzeba się długo zastanawiać nad tym, co zjemy. Bardzo ciężko przejeść na niej dużą ilość kalorii, bo nie ma co ukrywać, że nawet jedząc tłuste mięsa, ciężko jest zjeść, nie wiem, trzy tysiące kilokalorii. I kolejnym plusem jest to, że u niektórych może zmniejszać stany zapalne, że po prostu będzie to dieta, która będzie sprzyjała przez to, że właśnie nie ma tam wyrzutów insuliny czy cukru, będzie podobnie działała jak dieta ketogeniczna. Dobra, wiecie, jednak przemyślałem to i ląduję na D. Jednak nie będę je porównywał do diety bez glutenu i bez laktozy, bo to jest gorsza dieta. Jakie są minusy tej diety? Oczywiście po pierwsze jest to dieta bardzo jałowa, bo o ile pewnie w mięsie, w podrobach i w jajkach można znaleźć większość witamin i minerałów i także oczywiście pełnowartościowe białko, zgadzam się z tym w zupełności, ale nie dostarcza ona w ogóle błonnika i tu znowu można się kłócić, czy to jest dobre czy złe, no bo teoretycznie błonnik nie jest niezbędny do życia, ale badania wielokrotnie pokazują, że może on nas chociażby uchronić przed nowotworem jelit. Kolejnym minusem jest to, że znowu jest to dieta droga, dlatego że mięso jest drogie. Jeżeli, wiecie, ktoś chce być na diecie karniwora, to nie powinien bazować na mięsie słabej jakości, czy właśnie, nie wiem, tylko na wątro-, tylko na wątróbce, wiecie, na podrobach, tylko jednak to powinno być urozmaicone. Tam powinna być dobrej jakości wołowina, tam powinny być jakieś tłuste, dobrej jakości ryby, żeby to w ogóle miało jakikolwiek sens. No jest to oczywiście dieta też trudna do utrzymania tak w dłuższej perspektywie, nie? No bo wyobraźcie sobie, że idziecie na miasto i jedyna rzecz, którą tak naprawdę możecie zjeść, to nie wiem, stek. I o ile ktoś lubi, no spoko, nie? Ale ile można jeść? Kolejna dieta to dieta low FODMAP i ona właśnie wyląduje obok diety bez glutenu i bez laktozy. Dlaczego? Dlatego, że tak samo jak dieta bez laktozy i bez glutenu jest przydatna tylko w momencie, gdy ktoś ma problemy. Dlatego, że dieta low FODMAP polega na tym, że eliminujemy fermentujące cukry. I głównie jest przy, i głównie stosowana jest właśnie czy przy I B S, czy przy SIBO. I ktoś może pomyśleć, ok, ale co jest złego w eliminowaniu fermentujących cukrów? Ano to, że fermentujące cukry są dobre dla naszych jelit. Dlatego, że mamy coś takiego jak probiotyki i mamy coś takiego jak prebiotyki. Prebio-, probiotyk, który dostarczamy z zewnątrz, to są bakterie, to są kultury bakterii, a prebiotyki to jest żywność dla tych bakterii. I w momencie, gdy my spożywamy takie produkty, które są fermentujące, e, tak samo chociażby gdy spożywamy błonnik rozpuszczalny w wodzie, to my karmimy tym nasze bakterie jelitowe i to jest jak najbardziej dobre. To oczywiście może powodować jakieś, nie wiem, gazy, wzdęcia, a u wielu U wielu osób właśnie chociażby, które mają I B S czy SIBO, może to powodować już takie skrajne rzeczy typu biegunki. I właśnie o ile osoby z tymi przypadłościami powinny stosować taką dietę chociażby przez jakiś czas, bo to też nie jest dieta na zawsze, dlatego że jest to dieta, która może być niedoborowa i może być problematyczna właśnie w utrzymaniu długofalowo. Następnie mamy dietę zgodną z grupą krwi. I ona leci na sam koniec. Szczerze mówiąc, ja nie wiem, jak do tego doszło, że w ogóle taka dieta miała, mogła istnieć, bo były to czasy, kiedy ja byłem jeszcze dzieckiem, ale jak już zacząłem się interesować odżywianiem, zacząłem w tym siedzieć, to wtedy jeszcze się spotykałem z tą dietą. Teraz dużo rzadziej, ale dalej czasami się ona pojawia. Jest to dieta, która jest totalnie niczym nie poparta. Nie ma żadnego dowodu naukowego, żeby ta dieta mogła mieć sens i ona z założenia po prostu nie ma sensu, bo nasza grupa krwi nie ma wpływu na to, co będziemy jeść. I oczywiście w tej diecie, w sensie porównując na przykład grupę, dietę zgodną z grupą krwi do diety sokowej, to możemy być na diecie zgodnej z grupą krwi i żeby ta dieta była w miarę zrównoważona, bo jednak normalne rzeczy tam jemy, tylko jakby pewne, pewne produkty są z niej wyeliminowane, ale co nie zmienia faktu, że z założenia ta dieta jest totalnie debilna, nie? Więc dlatego ląduje na tym miejscu. Podobnie zresztą jak dieta Dukana, która również zajmuje miejsce F obok grupy krwi i diety sokowej. I dieta Dukana w skrócie polega na tym, że jemy praktycznie samo białko. I była to dieta również, która była bardzo modna przez jakiś czas, yy, aż do momentu, w którym się okazało, że komuś siadły nerki, komuś siadła wątroba i że generalnie ludzie mają problemy. Dlatego, że dieta, gdzie mamy tylko dużo białka, może powodować problemy. O ile samo białko nie jest, nie jest problemem. Jakby to nie jest tak, że wiecie, spożywając dużą ilość białka, obciążamy nerki. Ale jeżeli przy tym nie spożywamy nic prawie więcej, tylko spożywamy samo białko, ee, i wiecie, to do tego jeszcze musi być chude białko, no bo nie możemy dostarczać tłuszczu. I często jeszcze były problemy chociażby z nawodnieniem, to rzeczywiście te nerki mogą podostawać po dupie. Dlatego ja jestem oczywiście jak najbardziej zwolennikiem diet wysokoproteinowych, ale dla mnie wysokoproteinowa jest na przykład dieta Zone, gdzie mam trzydzieści procent kalorii z białka, a nie jak w przypadku diety Dukana około osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent. Dieta ketogeniczna. I może Was to zdziwię, bo wiele osób zna mnie z tego, że jednak tą dietę bardzo często krytykuję, ale stawiam ją na miejscu B. I już tłumaczę dlaczego. Dieta ketogeniczna to oczywiście dieta, w której ograniczamy ilość spożywanych węglowodanów i tu w zależności bardzo, bo oczywiście są różne podejścia do tej diety, są trochę mądrzejsze, są trochę głupsze. Również jest o tym kanał, jest o tym film na moim kanale, gdzie rozmawiam właśnie z ekspertem na temat diety ketogenicznej i u osób, które na przykład są sportowcami, które mają wysoką aktywność, w tej diecie ketogenicznej może być nawet sto gramów węglowodanów, co nie jest aż taką małą ilością. Ale jakie widzę plusy i minusy? Plusem tej diety jest to, że jest ona łatwa w utrzymaniu, bo znowu po prostu musimy wyeliminować, ograniczyć węglowodany prawie do zera, w sensie do minimum, że możemy spożywać warzywa, możemy spożywać niskoskrobiowe owoce, czy od czasu do czasu właśnie jakieś, nie wiem, czy ziemniaki, czy bataty. Ale Plusem właśnie jest to, że też mamy szybki spadek masy ciała, dlatego że ubywa nam glikogenu mięśniowego, więc spada nasz poziom wody podskórnej, też tej, którą mamy w mięśniach, więc widzimy szybkie efekty. Też szybko stabilizuje się cukier, w sensie różnica w diecie na przykład zbilansowanej z deficytem kalorycznym, a w diecie ketogenicznej z deficytem kalorycznym jest taka, że na diecie ketogenicznej szybciej osiągniemy tę, tą poprawę w kontroli glikemii. Więc pod tym względem jest to bardzo dobre, ale minusem diety ketogenicznej przede wszystkim jest to, że właśnie znowu eliminujemy i demonizujemy jakiś makroskładnik. E, Oczywiście mówię tutaj właśnie o większości osób, które propagują te diety, e, typu jacyś bracia, łysi i tak dalej, nie? Ale można mieć zdrowe podejście i do tego stopnia, że nawet ta dieta mogła być na poziomie A, jeżeli ktoś do tego mądrze podejdzie. E, Więc jak najbardziej dieta ketogeniczna jest spoko, ale ma sporo minusów. I znowu, może być to dieta stosunkowo droga, jeżeli chcemy bazować na produktach, które są pełnowartościowe. Bo jedzenie boczku z masłem i śmietaną to kurwa nie tędy droga. Następnie mamy dietę fleksitariańską. I w przeciwieństwie do diety wegańskiej, to co ją odróżnia, to to, że nie unikamy produktów odzwierzęcych, ale je ograniczamy, zwłaszcza mięso. I z tego powodu też ląduje na samym szczycie. Dieta fleksitariańska zwana jest też właśnie dietą planetarną. I jest to właśnie dieta, która według mnie znajduje złoty środek między takim, powiedzmy, weganizmem, a właśnie takim zdrowym rozsądkiem. Bo jedyne, co ona właśnie zakłada, to to, że ograniczamy spożycie mięsa w skali tygodnia. Czyli to nie jest tak, że je eliminujemy i w ogóle go nie jemy, ale też nie jest tak, że wiecie, codziennie jemy po trzysta czy pięćset gramów mięsa. Więc jest to dieta, którą łatwo zbilansować przez to, bo też spożywamy produkty odzwierzęce, ale też jednocześnie właśnie dbamy o planetę. Także jeżeli ktoś na przykład, no właśnie, nie wiem, jest ekologiczny, chce zadbać o planetę, czy względy moralne, no to wybór tej diety jest dużo lepszy niż wybór diety wegańskiej. A do tego chciałem właśnie powiedzieć, że na kod FLEXI, na tą dietę, bo jest ona u mnie na sklepie, znajdziecie właśnie jadłospisy z dietą fleksitariańską, jakby chciał, chciał spróbować, to na kod FLEXI otrzymacie czterdzieści procent zniżki i kod będzie ważny do dziesiątego czerwca. Kolejna dieta Intermittent Fasting, która ląduje na miejscu drugim. Dlatego, że jest to dieta, która jedyne co zakłada, jedyne co ogranicza, to czas, w którym spożywamy posiłki. Dlatego, że intermittent fasting oznacza okresowy post. Czyli jest to dieta, w której przez jakiś czas jemy, przez jakiś czas nie jemy. To jest to tak jak większość ludzi, wiadomo, że nie każdy cały czas je, ale chodzi o to, że tutaj to okno żywieniowe zazwyczaj trwa osiem, może dziesięć godzin. Jest to właśnie dieta, która nic nie ogranicza tak naprawdę, właśnie no prócz tego okna żywieniowego, więc możemy do niej dostosować, wiecie, dietę fleksitariańską, śródziemnomorską, ketogeniczną, low FODMAP, jakby każda z tych diet może być zarówno dietą intermittent fasting. Ale właśnie to, co według mnie jest zajebiste w diecie intermittent fasting, jest to, że jest ona bardzo prosta. Jest ona bardzo prosta do wyjaśnienia. Ja bardzo często e, właśnie dawałem takie wskazówki osobom na przykład starszym, którym, wiecie, ciężej jest zmienić nawyki, ciężej jest, nie wiem, zacząć ważyć produkty, liczyć kalorie czy cokolwiek, więc w momencie, gdy one usłyszały, ok, na przykład, czy jesteś rano głodny? Nie. Yy, jakby nie jestem. Ok. To weź zacznij jeść na przykład o dziesiątej albo o dwunastej i skończ jeść o osiemnastej czy o dwudziestej. Zjedz trzy posiłki i to wszystko. Jakby nic więcej nie zmieniaj. Po prostu zmień, zmień tylko to i, i nic więcej. I to bardzo często przynosiło duże efekty, nawet w momencie, gdy ktoś dalej jadł to samo. Bo chodzi o to, że wiele z, wielu z nas jest takich, że na przykład nie jemy śniadań, ale wiecie, ale zjemy drożdżówkę do kawy, nie? Że wypijemy na przykład kawę i zjemy drożdżówkę i potem na przykład do piętnastej nic nie jemy, ale jednak już jest to posiłek, już są to jakieś kalorie. Yy, I to samo na kolację, że wiecie, że możemy właśnie nie jeść jako tako dużych posiłków, ale na przykład właśnie sięgamy po jakieś przekąski e, późno w nocy. A tutaj polega właśnie to na tym, że mamy ograniczone okno i w nim jakby spożywamy posiłki. Ja sam na tej diecie byłem, można powiedzieć, że kilka lat z przerwami, e, bo po prostu mi służyła, pasowała mi właśnie przez to, że rano miałem coś, czy miałem pracę, czy miałem uczelnię i nie byłem głodny po prostu, bo zajmowało mnie czy coś innego, a właśnie przy tej diecie bardzo często można zobaczyć to, że w momencie, gdy się przyzwyczaimy do tego głodu i on tak naprawdę znika w pewnym momencie, to zaczynamy lepiej funkcjonować, w sensie zaczynam lepiej mózg pracować, bo też mamy właśnie lepszą kontrolę glikemii. Więc ja jak najbardziej jestem zwolennikiem intermittent fasting, jeżeli to komuś pasuje do trybu życia. Diety tysiąc kalorii. I może Was to zdziwić, ale wcale nie pójdą na sam dół, tylko pójdą na miejsce D, obok diety karnivora. Dlatego, że diety tysiąc kalorii mają swoje miejsce, tylko w większości przypadków nie mają. Mamy coś takiego jak dieta V L C D, czyli Very Low Caloric Diet. Jest to dieta, która jest przede wszystkim proponowana osobom, które mają dużą otyłość, które mają do zrzucenia, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt czy więcej kilogramów, które na przykład muszą przygotować się do jakiejś operacji, muszą szybko schudnąć, ale jest to też dieta, która właśnie może dać taki szybki, dobry boost i jeżeli jest mądrze przemyślana i mądrze wprowadzona, to będzie miała efekty nawet bez efektu jojo. Tylko właśnie, po pierwsze, musi być ona okresowo wprowadzona, czyli to nie jest tak, że będziemy na niej przez dwa czy trzy miesiące, tylko właśnie na przykład przez dwa czy trzy tygodnie. I kolejna rzecz, że musi to być w przypadku osoby, która ma dużo do zrzucenia. Jeżeli ktoś ma do zrzucenia dziesięć czy piętnaście kilogramów albo mniej, nie powinien tej diety stosować i nie będzie miała ona sensu. Jeżeli ktoś ma dużo do zrzucenia, może mieć sens i oczywiście wtedy również bym ją zbilansował tak, żeby właśnie zawierała no na pewno białko na poziomie około osiemdziesięciu do stu gramów, tak żeby dzienne zapotrzebowanie na to białko dostarczyć. Do tego e, tłuszczu około czterdziestu czy pięćdziesięciu gramów i resztę będą stanowiły węglowodany, których również oczywiście będzie bardzo mało. Będzie to dieta, która będzie tak naprawdę głównie polegać na tym, że będziemy mieć na przykład jeść jakieś mięso z warzywami i na przykład trochę oliwy, albo na przykład jakieś jajka, trochę warzyw i nie wiem, jakieś tam garść owoców leśnych. Kolejna na liście jest dieta paleo, która ląduje na miejscu trzecim. Dieta paleo zakłada to, że będziemy jeść jak człowiek pierwotny, czyli mięso, warzywa, owoce, orzechy, bez zbóż i bez nabiału. I plusem właśnie jest to, że ograniczamy produkty przetworzone. Oczywiście według mnie yy, dieta samuraja, czy jest to taka urozmaicona dieta paleo, która właśnie zakłada, że są jakieś zboża, byłaby zajebista, ale w tym momencie mamy do dyspozycji właśnie owoce, warzywa, mięso i orzechy. I są to rzeczy, które tak naprawdę dostarczą nam wszystko, czego potrzebujemy, jeżeli oczywiście dobrze zbilansujemy tą dietę, ale nie jest to też aż tak trudne, żeby ją zbilansować, bo tak jak właśnie powiedziałem, jedynym minusem jest to, że ciężko tutaj będzie o e, chociażby węglowodany, jeżeli ktoś jest aktywny, jeżeli ktoś nie jest, to też tych węglowodanów dużo nie potrzebuje. I wiecie, z owoców, owoce są wystarczającym źródłem, żeby dostarczyć te sto, sto pięćdziesiąt czy nawet dwieście gramów węglowodanów w ciągu dnia. Do tego oczywiście jeszcze dochodzi taki dodatek jak miód, który również no, jest produktem, powiedzmy, człowieka pierwotnego, dlatego że od tysięcy lat spożywamy miód. I w tym momencie mamy dietę, która właśnie będzie polegała na jedzeniu no, pełnowartościowych, naturalnych produktów, ale dużym minusem tutaj będzie znowu cena, dlatego że te wszystkie składniki, orzechy, mięso, warzywa, yy, owoce, jest to dosyć droga impreza. Dieta Dąbrowskiej. I oczywiście leci ona na sam koniec. I dużo osób powie, że a, ale dieta Dąbrowskiej to wcale nie jest dieta, tylko to jest post, że to jest prozdrowotne i tak dalej. Tylko że nie ma żadnych badań, które by to potwierdzały. I znowu, mamy tutaj dietę, w której spożywamy praktycznie same warzywa. Yy, I po co? Nie wiadomo, nikt nie wie. Jakby, wow, wiecie, jakby efekty diety Efektem, jakby efekty diety typu spadek poziomu cukru, nie wiem, spadek masy ciała, yy, zmniejszenie się stanów zapalnych, to to nie, nie, jakby nie potrzebujemy się głodzić, żeby to wyszło, nie? Tylko potrzebujemy deficytu kalorycznego. I oczywiście przy diecie na przykład Dąbrowskiej takie, nie wiem, zbilansowanie cukru może będzie szybsze niż w przypadku diety, gdzie jest po prostu zwykły deficyt kaloryczny rzędu dwudziestu procent, ale koniec końców to do tego prowadzi, nie? To nie jest tak, że e, musimy pościć i musimy coś takiego mieć, żeby się oczyścić w jakiś sposób, bo nie, organizm sam sobie z tym radzi i dlatego jest na tym miejscu. Kolejna dieta, czyli O M A D, leci na miejsce D. O M A D można powiedzieć, że jest to hardkorowy intermittent fasting, dlatego że składa się on tylko z jednego posiłku w ciągu dnia. Właśnie O M A D to jest skrót od One Meal a Day, czyli jeden posiłek dziennie. I dlaczego jest to nie, nie za dobry pomysł? <laughs> Od czego by tu zacząć? Po pierwsze, bardzo ciężko jest zjeść pełnowartościowy posiłek, który będzie miał wystarczającą ilość kalorii w tak krótkim oknie. Oczywiście, na przykład jeżeli, jeżeli na przykład byśmy to połączyli z dietą tysiąc kalorii, to, to jest dobre połączenie, nie? W sensie w przypadku osoby na przykład takiej otyłej, żeby to był jeden posiłek w ciągu dnia, spoko. Ale w większości przypadków, żeby zjeść tylko jeden posiłek i dostarczyć wszystko, czego powinniśmy, to bardzo często będzie, ludzie będą sięgali po na przykład przetworzone produkty, czy po produkty, które są gęste kalorycznie, tylko po to, żeby właśnie y, jakoś się zmieścić w tym, nie? Do tego dochodzi to, że bardzo łatwo jest tutaj o zaburzenie odżywiania, bo w momencie, gdy my jesteśmy, wiecie, zafiksowani, że możemy zjeść tylko raz w ciągu dnia i wiecie, mamy dwadzieścia dwie czy dwadzieścia trzy godziny postu, to naprawdę nie ma takiej opcji, żebyśmy nie chodzili głodni, żebyśmy nie czuli tego głodu. Więc dlatego też nie polecam tej diety. Następnie mamy dietę pudełkową, która ląduje na miejscu trzecim, obok diety wegańskiej, paleo i ketogenicznej. I dlaczego? I tu znowu, oczywiście dieta pudełkowa to może być dieta właśnie zone, może być to dieta fleksitariańska i tak dalej, i tak dalej, bo chodzi o to, że mamy catering dietetyczny, że mamy jakby gotowe posiłki, gotowe produkty. I dlaczego to jest na przykład tutaj, a nie jest tutaj? Już tłumaczę. Po pierwsze, nie uczy nas to odżywiania. W sensie my może będziemy wiedzieli, co jeść, no bo będziemy wiedzieli, co nam dają w tych cateringach, ale nie nauczymy się żadnego przepisu, nie będziemy wiedzieli co i jak i dlaczego w ogóle, więc mamy tylko po prostu gotowe rzeczy. I teraz moje pytanie jest, czy ktoś do końca życia chce żyć na cateringu, bo jakby ta, będzie musiał, jeżeli chce zachować te efekty, które by osiągnął na tym. Druga rzecz jest taka, że nie mamy pewności co do tego, czy catering nie leci w chuja. Po prostu. Ja, ja się z tym nieraz spotkałem, bo nieraz zamawiałem jakiś catering i ja jestem pewien, że to, co tam było, to nie było to. Po prostu. Że wiecie, że miałem na przykład jakieś ciastka, które niby były wysokobiałkowe, ale ja czułem w smaku, że To jest niemożliwe, po prostu, że tak, nie, tak to by nie smakowało. I tak samo nie wiem, że na przykład posiłek ma pięćdziesiąt gramów białka, a tam wiecie, są dwa czy trzy kawałki kurczaka na krzyż. To skąd to białko? Więc często te cateringi po prostu no odpierdol ładują te produkty do po-, pojemników, więc nie mamy tak naprawdę pewności, co jemy, ile jemy i to również może być problem. No i na samym końcu mamy I F Y M, tylko tu w nawiasie napisałem świadome. I ono leci na miejsce pierwsze, na miejsce S. I F Y M to jest dieta zgodna z makroskładnikami, które sobie ustalimy. Czyli chodzi o to, że jeżeli coś pasuje do makroskładników, to możemy to zjeść. Ale właśnie dlatego napisałem świadome, bo chodzi o to, żeby właśnie czerpać energię, czerpać jakby te źródła z pełnowartościowych produktów, bo w momencie, gdy ta dieta powstała, ona właśnie na tym to polegało, bo na tym to polegało dlatego, że właśnie na mm, forach kulturystycznych, na chociażby bodybuilding kropka com, ludzie, nie wiem, piętnaście lat temu, dwanaście lat temu, kulturyści pytali, że o, ja mam w diecie na przykład jabłko, ale nie mam ochoty na jabłko, czy mogę zjeść pomarańcz, nie? I wtedy właśnie no, ludzie jej pisali, no jak ci pasuje do makro, to jedz, bo to jest jakby produkt, który jest na tej samej półce, ale niestety z czasem to się zmieniło w jedzenie byle czego i tak naprawdę właśnie sprawdzanie, co jesteśmy w stanie zmieścić makroskładniki. Zresztą ja sam e, się do tego przyczyniłem, nie będę ukrywał, bo byłem młody, byłem głupi i te, te, też tak robiłem. Też sobie robiłem eksperymenty do tego stopnia właśnie, że ile jestem w stanie i czego zjeść, tak żeby mi się makro zgadzało, nie? I to było do tego stopnia, że ja potrafiłem zjeść na przykład e, smażoną pierś z kurczaka, czy pieczoną pierś z kurczaka i do tego pudełko lodów, nie? Bo kurczak mi dostarczał białka, a lody dostarczały mi węglowodanów i tłuszczu i schudłem, oczywiście schudłem i mogę bez problemu, bo to nie o to chodzi. Tylko wiecie, długoterminowo to nie jest dieta, która jest zdrowa w momencie, gdy właśnie byśmy spożywali byle co. I dlatego właśnie jest na pierwszym miejscu e, ta dieta, dla, bo jest bardzo luźna. Nie mamy tak naprawdę żadnych ograniczeń. Jedynym naszym ograniczeniem jest to, że znowu jakby minusem jest to, że musimy liczyć kalorie i makroskładniki, ale z czasem będziemy w stanie y, nauczyć się po prostu co i jak i przede wszystkim nauczyć się, jakie produkty mają ile kalorii. Przez to też będziemy mogli w miarę na oko oszacowywać. Także jeżeli podobał Ci się ten film, to zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, napisz, którą tych diet albo stosowałeś, albo stosujesz, albo na przykład co byś dodał, cokolwiek. Jakby napisz, co myślisz, bardzo chętnie poczytam yy, i może wejdę też w dyskusję z niektórymi. Także do zobaczenia w kolejnym materiale.